Znamy oficjalny skład częstochowskiego Włókniarza na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, więc rozpoczniemy go od żużlowca, który jako jedyny wśród seniorów pozostał lwem, a jest nim Duńczyk Mads Hansen. Jako ten, który w teorii liderować ma Częstochowie w przyszłorocznych rozgrywkach, zakontraktowany został Rohan Tungate. Z Australijczykiem sezon ze wzlotami i upadkami, fantastycznym początkiem i zdecydowanie gorszą końcówką. Bardzo solidny sezon w barwach G K M-u Grudziądz Jaimon Lidsey zasili klub z nad Jasnej Góry, gdzie będzie miał wiele okazji do pokazania swojego niemałego potencjału. Wielki powrót do Czewy staje się faktem. Jakub Miśkowiak, po tym jak rozstał się z Włókniarzem na dwa lata, gdzie miewał epizody w Gorzowie i Grudziądzu, wraca tam, gdzie świętował największe sukcesy. Jeżeli mowa o powrotach, to mamy takowy kolejny. Do współpracy z trenerem Mariuszem Staszewskim wraca Sebastian Szostak. Panowie znają się bardzo dobrze z czasów Ostrowa, co niewątpliwie było kartą przetargową dla starszego z braci. Małą niewiadomą pozostaje formacja młodzieżowa i o ile pewniakiem wydaje się być zwycięzca brązowego kasku z sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego Franciszek Karczewski, o tyle jego doporowym może być któryś z dwójki Kacper Halkiewicz, Szymon Ludwiczak.